Wszystko dzisiaj. Drugi odcinek śpiewania! <laughs> Sobie ustawiam. Dlaczego mi się nie chce włączać ustawienia? Dobrze. Łe, łe,
Ja mam dzisiaj tu kino, wiecie.
No.
Oglądam Kamila teraz, więc mam atrakcję.
Masz.
No, śmiało.
Przepraszam, że to będzie po angielsku.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No.
No właśnie takie coś. Nie po polskiej. Nie.
Kamil mieszka w Anglii, a w Polsku, więc zaczynaj, Kamil, wreszcie! Bo zaraz głowę rozwalę. No. Ej, no Kamil, no!
Ja się wstydzę.
Po co masz ten odcinek? Bo ja go zaraz wyłączę.
Dobrze. Proszę nie patrz, proszę nie patrz. Pa.